Przed nami druga część filmu z Piotrkiem Boreckim.
Witam wszystkich.
Teraz zadamy parę pytań do Piotra, ale również troszeczkę ja też odpowiem na, na swoje pytania, więc słuchajcie. W związku, że teraz Piotrek jest, zaraz będą święta, za równe prawie ile, tydzień wychodzi? Prawie półtora tygodnia, niedzielę, niedzielę jest Wigilia.
Nie wiem, <laughs> nie wiem, który dzisiaj jest. Tak, półtorej tygodnia, dziesięć dni, no.
No, półtora tygodnia, to jak u Ciebie z dietą? Odpuszczasz sobie na te trzy dni powiedzmy, czy e, jednak postarasz się trzymać?
Znaczy tak, ja zawsze podchodzę w momencie, kiedy nie ma startów, czyli tak jak teraz raczej, raczej jeszcze nie wiem, kiedy te starty będą, to na pewno nie odmówię babci, żeby patrzyła i wręcz płakała, że nie zjem pieroga czy czegokolwiek, więc raczej sobie coś zjem. Natomiast do czasu, kiedy nie siadamy do stołu, raczej będzie trzymana taka w miarę miska, nawet pewnie mniej trochę kalorii, żeby oczywiście, nie wiem, zjeść sobie karpia, zjeść sobie pieroga, jakiegoś ciasta nawet skubnąć, chociaż zazwyczaj staram się tego, bo to wiadomo, to chyba najbardziej złudne i po jednym kawałku przychodzi kolejny i kolejny, jak pociąg.
Do stołu. Nie za dużo. Okay. Tak, tak.
Natomiast tak, w tym roku raczej nie będę tym, który nie, dziękuję, dzisiaj nie jem, tylko miska.
Czyli po prostu do Wigilii trzymasz, a od Wigilii już jest trochę dyspensa, tak?
Tak, dokładnie. I pierwszego, drugiego dnia świąt ta sama sytuacja. Jak nie wiem, siądziemy gdzieś tam do stołu, to oczywiście też postaram się, ale też już pewnie mniej troszeczkę, bardziej zachowawczo, ale normalnie, no mówię, będę starał się też nie odstawać od innych, czyli też coś tam na tym moim talerzu wigilijnego, żeby się trafiło.
Okej, żeby skorzystać, żeby głowa też odpoczęła.
Pewnie.
A z takich potraw, które najbardziej preferujesz, jeśli chodzi o stół wigilijny?
Sernik.
Sernik?
<laughs> Ja naprawdę lubię, tak, ja lubię słodycze, ja lubię słodycze dokładnie, natomiast wydaje mi się, wiesz co, niektórym karp śmierdzi tak zwanym mułem.
Ale to już, ale to już pierwszego dnia, nie, nie, nie Wigilia.
Dla mnie jest to bardzo rzadko jadam, no i faktycznie raz do roku. Mi karp naprawdę gdzieś tam smakuje i <laughs> dokładnie, więc gdzieś tam, gdzieś tam tego karpia pewnie z, ze smakiem wciągnę.
To nie jest kulturystyczna ryba, nie oszukujmy się, bo jest pusta, co nie? Wiesz, no ja bardzo lubię kapuśniak z barszczem. Jakaś taka u nas odmiana, że potrafię jeść talerzami.
Okej, okej. I bardziej bym powiedział też, czego nienawidzę, nie wiem, czy u was na stołach się trafia, ale kompot ze śliwek, tak takiego suszu.
O nie, to jest okropne, okropne, jest tak śmierdzi.
Jezu, jak ktoś mówi poproszę dolewkę, to ja mówię o co kaman, nie?
Tak.
No, no dokładnie, <laughs> więc, więc tego nie.
Żyg od razu.
A tak to pozostałe rzeczy jak najbardziej na plus.
Tak, no to jest, to jest chyba najgorsze, faktycznie. To zostaje, stoi w kącie stołu i...
Dajcie znać dokładnie, czy lubicie kompot ze suszonych śliwek. No jak dla mnie to jest niestety dramat.
Nie, tragedia, to, to się zgodzę. Ile teraz ogólnie, Piotrek, najwięcej ważysz? Ile ważysz ogólnie teraz?
Mhm, jasne. Teraz w granicy sto jeden, sto, sto jeden kilogramów, więc jakby po tych zawodach tak dużo nie przyszło.
Czyli ile tak się przy, przybrało?
Myślę, że od takiej optymalnej przed odwadnianiem wagi to jest jakieś cztery kilogramy na plusie.
No to, to ogólnie mało.
<clears throat> Tak, bardzo mało.
Strasznie.
No starałem się jakby po zawodach oczywiście skorzystać sobie, ale na tej samej zasadzie, co mówiłem przy świętach, czyli nie wiem, wiedziałem, że gdzieś jadę nawet w Stanach, I wiem, że nie wiem, będę chciał wejść do ciastkarni, jakiejś piekarni czy czegokolwiek, więc w ciągu dnia trzymałem i to te węglowodany dość nisko, nie że się głodziłem, a później był czas, kiedy, nie wiem, Cheesecake Factory, jeden serniczek półtora tysiąca kalorii, do tego burger ponad tysiąc, więc dokładnie.
No ale powiedz mi, posiłku sobie to odjąłeś.
I jakby teraz też się trzymaj te zasady, chyba nawet mówiłem przy tym wcześniejszym materiale, że jem sobie nawet po pięćdziesiąt gramów ryżu czy makaronu na posiłek, a jak przychodzi wieczór, no to jest to bogatsze węglowodany albo ten posiłek potreningowy. Natomiast no jak mam ochotę, nie wiem, dostałem na święta, Boże, nie na święta, tylko na Mikołaja ptasie mleczko alpejskie, które uwielbiam, już go nie ma.
To, to wypadło od razu.
Już go nie ma.
<laughs>
Nie, nie wiem, co się stało.
A największą wagę, jaką miałeś w życiu, to ile było?
W życiu to było chyba sto dziesięć, więc myślę, że wtedy człowiek ponton mogłoby, mogłoby towarzyszyć mi takie.
sto dziesięć. sto dziesięć plus jeszcze i tam była tkanka mięśniowa, co nie? Więc...
No, tkanka mięśniowa na pewno nie była na tym poziomie, co teraz, więc naprawdę jakby wtedy też pamiętam.
Bo teraz patrząc na aktualną wagę, a to, to nie ma jakiejś dużej różnicy, ale to inny staż był treningowy.
Tak, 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 tak. No dokładnie, więc wtedy śmiali się, jak jeździłem na nartach, że powoduje lawinę. <laughs>
<laughs> Że opona leci z góry.
Tak, dokładnie. Człowiek, człowiek Michelin trochę z inną strukturą, co prawda, ale faktycznie jakby to sto dziesięć kilo może nie wyglądało bardzo źle, ale na pewno patrząc pod względem obecnej formy, czy tam tej, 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 tej od, od paru lat, no było źle.
No ale największa. Okej, i tak się czułeś dobrze z tą wagą, czy jednak miałeś jakiś dyskomfort, czy to z oddychaniem, czy z chodzeniem?
Wiesz co, początkowo ja zawsze jak przybierałem dużo wagę, to coś, co pewnie większość z Was miało, tak zwane pompowanie piszczeli.
Okej.
Czyli faktycznie przy no taka retencja wody, że gdzieś te mięśnie piszczelowe przy tej pracy, nawet nie mówię o bieganiu jakimś, bo wtedy no chodzenie powodowało, że przy dłuższym chodzeniu czułem dosłownie dyskomfort w okolicach właśnie piszczeli, no i nie można było no, nawet chodzić czasami, co jak dla mnie to już jest taki stopień, ja to tak mówię, no kalectwo, tak, no jeżeli chód sprawia ci problem, to już jest źle, więc starałem się gdzieś tam to yy, no, niwelować, natomiast no wiadomo, był to okres, w którym starałem się nałożyć jak najwięcej wagi i wtedy aż tak nie interesowało mnie, czy to była masa mięśniowa, czy to była masa ogólna.
Czyli, czyli retencja po prostu taka wody. Chodzenie nawet.
Taki dokładnie, cyfra gdzieś tam sto dziesięć miało wybić na wadze, dążyłem do tego i wtedy takie miałem jakby w głowie myślenie, nie?
Ważne, żeby cyfra się zgadzała.
E, Teraz się to zmieniło, no zresztą sam mówiłeś, że od paru lat gdzieś tam mnie u świniokowatego takiego nie widziałeś, e, ale musisz jakby w życiu jakby zawodnika chyba każdy przeżył przynajmniej raz, a jak nie przeżył, to przeżyje albo ewentualnie zbliżył się do tego momentu, kiedy faktycznie można było nazwać to świniomasą.
No nie już.
Ja taki okres właśnie przeżyłem. Już nie chciałbym do niego wracać, bo tym bardziej to, gdzie pracujemy w branży, gdzie ludzie patrzą na wygląd, dla klientów na pewno nie wyglądałem wtedy korzystnie i zachęcająco, no.
No jasne, że tak, ale powiem ci, że przynajmniej osoby te początkujące, to jednak chyba bardziej korzystniejsze jest tak nawet troszeczkę bardziej zalać się, Niżeli trzymać cały czas tą e, fajne docięcie i próbować e, rozwijać się, tak?
Tak. Tak, bo jakby przy większej wadze, no co nawet było dzisiaj widać, ja nie mówię, że, że to jest kwestią tylko wagi, ale ten ciężar mógł być większy, więc możesz też stymulować inaczej mięsień, a poza tym większy poziom tkanki tłuszczowej wpływa na to, że stawy też są lepiej smarowane, chronione, tak to nazwijmy, więc mniejsze ryzyko kontuzji.
Tak, zabezpie- zabezpieczony.
Są zawodnicy, którzy starają się wręcz z taką sceniczną formę trzymać cały rok, no i często kończy się to jakąś mniejszą, większą kontuzją.
Kontuzją. No ale też mają inne doświadczenie, co nie?
Dlatego, no tak.
Więc oni już wiedzą, kiedy odpuścić, kiedy nie, a taki amator, co że tak powiem, zaczyna swoją przygodę, no to, że nie ukrywajmy, jest to bardziej dla niego niebezpieczne utrzymać.
Tak, tak, więc wydaje mi się, że mówię, jakby ktoś jak początkujący, nie startujący, nawet jak nabierze troszeczkę więcej tego ciałka w postaci tkanki tłuszczowej, jest to jak najbardziej na plus. Natomiast no, uważam, że gdzieś tam, przynajmniej moim wyznacznikiem dla mnie, to zawsze jest, kiedy zanikają już mięśnie brzucha, które mam mocne, to to, to jest już forma dramat, a pierwsze, co się zawsze pojawia, to oczywiście opuchlizna na twarzy.
Tak. Tak. <laughs> Na przykład
Mamy jeden. <laughs> I tak zwane, ja to nazywam uszy miłości, czyli boczki, boczki, no jak boczki mi się zaczynają wylewać gdzieś tam ze slipków, to uważam, że okej, Piotrek, tych kalorii już nie dokładamy.
boczki, boczki. Że już dosyć trzeba. Już ptasie mleczko i dostawkę.
Już ptasie mleczko idzie do szafki i zostaje zamknięte, więc to jest wyznacznik u mnie. Oczywiście każdy ma inaczej. Jeden może być cały rok kratka, żyły na brzuchu, a nogi, tak jak gdzieś tam wspominałeś, przed chwilą rozmawialiśmy, słupek jeden i nie widać, czy napnie, czy nie napnie, że te mięśnie się nie pokazują. I każdy taki wyznacznik, wydaje mi się, tej przekroczenia jakby tego limitu powinien sobie wyznaczać i po prostu się go trzymać. No i tyle.
Okej. A ogólnie teraz jest, jak może dużo osób nie wie, albo może wiedzą, zależy kto ogląda, czy jakaś osoba e, zaczynająca, czy już znająca się w temacie. Piotrek już startował chyba drugi raz, tak?
Na Olimpii trzeci.
Trzeci, czyli trzeci raz na Olimpii.
Mhm.
Tegoroczny e, startował też. E, I ogólnie powiedz mi, kto największe takie wrażenie zrobił dla ciebie e, na, na tej tegorocznej Olimpii?
Na tej tegorocznej Olimpii.
Takie nie wchodzi o daną kategorię, tylko o całokształt.
Mhm. Dla mnie świetnym przykładem, który chciałby, żeby chyba w przyszłości był tym ambasadorem naszym największym, czyli jednak mówimy tu o kategorii Open i został mister Olympia. Ktoś, komu kibicuję od dłuższego czasu i nawet zdarzy mi się czasami z nim tam wymienić konwersację za pomocą Instagrama, to jest Samson, Samson Dauda, który ma świetne też pozowanie.
Okej.
Jak widzimy jego przejścia, to to jest coś, co ja kocham, coś, co staram się ludziom wypracować, żeby jednak, bo każdy mówi, a yy, no, wiesz o co chodzi, że nie, tak jak u ciebie też było, dobra, nie skupiajmy się akurat na takich szczegółach, ale właśnie te szczegóły sprawiły, że moim zdaniem poniekąd Samson był na miejscu, którym w tym roku był, a dokładnie, a gdyby nie robił tak fajnych przejść między, to nie byłby aż tak zauważany.
Tak, no. To robią robotę. No i nie oszukujmy się, on jest ciężkiej.
Wyglądał super, bo to nie można powiedzieć, jego całokształt formy, to co poprawił, świetnie, ale z open kategorii najlepiej pozujący, najlepiej robiący przejścia zawodnik. Oczywiście, jeżeli miałbym takiego hiciora pod względem pozowania, to cały jest Terence Ruffin, czyli tak, ale no w ciężkiej świetnie poruszał się na scenie i to przykuło moją uwagę i mówię, nawet Derek, którego bardzo lubię i zresztą też jakby z nim to jakiś tam kontakt, może nie taki personalny, no bo jednak różni nas ilość kilometrów, ale zdarzy mi się też z nim jakby popisać.
No tak, tak.
Bardzo chciałem, żeby wygrał, bo zrobił niesamowity przeskok. Zresztą w dwa lata z mister Olympia w dwieście dwanaście do mister Olympia do Open, chyba pierwszy w ogóle, pierwszy zawodnik, który to zrobił w dwóch kategoriach.
No. Od razu do Open.
Świetny, ale tak jak mówię, nie obraziłbym się, gdyby w przyszłości Samson, ze względu na też wielkość, jego rozmiar, te kształty, został tym mister Olympia i uważam, że byłby świetnym reprezentantem na cały świat jako, yy, jako osoba, która nie dość, że wnosi piękne kształty, świetnie porusza się na scenie, angielski ma w jednym palcu, jakby też nie było, więc to wydaje mi się właśnie to, czego brakowało, wydaje mi się Big Ramiemu trochę, przynajmniej na samym początku, albo Hadiemu, który wypowiada się jednak w swoim rodzimym języku.
To mieszka w Wielkiej Brytanii, to to musi mieć. Albo H D M.
Gdzieś tam potrafią powiedzieć parę słów, znaczy Big Ramy już awansował, w sensie potrafisz z nim porozmawiać po angielsku, natomiast mimo wszystko, jeżeli masz zostać reprezentantem kulturystyki na cały świat, to powinieneś dogadać się w międzynarodowym języku, w którym jakby nie patrzeć na ten moment, jest język angielski, tak?
Jest angielski.
Więc jakby to, to jest super i tak jak w kulturystyce klasycznej wydaje mi się, że nadal nie ma lepszego ambasadora niż jest to Chris Bumstead. Świetnie wypowiada się na wywiadach, jest skromny mimo wszystko, jest pracowity, wygląda niesamowicie, depcze mu po piętach ten Ramon, czyli Brazylijczyk i wiadomo Urs, aczkolwiek uważam, że Urs swoją aparycją nadrabia, natomiast jeżeli patrzymy pod względem sylwetkowym, to wydaje mi się, że to jest limit, którego niestety nie przebije ze względu, że jest niższy, mimo że tam chyba jeszcze ma do limitu troszeczkę, ale jego budowa jest odmienna i on świetnie wygląda z wakuum przy bicepsach przodem, ale jak już tego nie zrobi albo w pozostałych pozach nie jest aż tak dobry, więc tak jak mówię, wydaje mi się, mogę się mylić, że Urs wyżej już za bardzo się nie przebije, ale bycie w top trzy, chłopie, daj mi jeszcze top trzy, to będę płakał ze szczęścia, nie?
Brawo. No i Urs. Pozostały. To też jest zaszczyt, nie?
Natomiast mówię, to jak pytasz o takich, o takich, którzy miły obraz pozostawili, to przede wszystkim Samson.
To tak samo jak mówią, że niby ten ambasador powinien być taki, że jak przychodzisz koło niego, to jest takie wow, że widzisz, że faktycznie koń wielki i robi na ciebie, na tobie wrażenie.
Aha. Tak.
A nie oszukujmy, jak tak słyszałem, nie, nie widziałem, ale możesz też się wypowiedzieć, to taki Derek, powiedzmy, jak on się ubierze, kosz, bluzie czy coś, to nie wygląda, żeby był e, jakąś przeciętnie ogromny, tak?
Tak, nie jest olbrzymi, nawet mamy wspólne zdjęcie gdzieś tam jeszcze z dwieście dwanaście w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Notabene gdzieś tam y, twarzowo myśleli wręcz, że może jacyś bracia jesteśmy, co dla mnie miłe, może sylwetkowo odstaję daleko, ale też usłyszałem od sędziów w tym roku, że jak się będę dalej rozwijał, to przypominam im ze struktury gdzieś tam z dawnych lat y, Dereka, ale tak jak ci wspomniałem, pewnie, pewnie na Open u mnie tutaj y, nie ma szans, w sensie ja nie chcę.
Nie ma szans.
Ale no tak, oni mają coś takiego też, że ubierają oversize. To u nas jest taka nadal mentalność i sam, że wiesz, że dokładnie, że ubieramy, jak trenujesz barki, no to musi być tank top, żeby mimo wszystko, chociaż oni też, tylko bardzo często na samym początku pół treningu robią, żeby te stawy i te mięśnie były dogrzane, robią w oversize.
Że, że obcisłe. Tak, a potem ściągają.
Sean Clarida, jak popatrzysz na jego treningi, bardzo rzadko ma coś be, bez koszulki, dokładnie, w kapturze, powiązany tym wszystkim i powiedziałbyś, no okej, no mały klocek, bo on ma tam metr sześćdziesiąt chyba, no okej, pewnie jakoś fajnie wygląda, ale jak się rozbiera, znaczy ja nie, nie lubię jego sylwetki, bo już jego szkielet, jego mięśnie przerastają jego szkielet, dokładnie, ale, ale jak jest na treningu i jest tak poubierany, to byś powiedział, no fajnie, dobrze wyglądający, mocno trenujący, <laughs> fajny chłopak, dokładnie.
Bluza, wszystko. Ledwo, ledwo twarz widać. No tak. No za, za dużo, wychodzą za strasznie. Tak. No fajny chłopak, tak.
A, a jednak jak się ktoś rozbierze, wydaje mi się, że jakby ja usłyszałem to kiedyś i mi się podobało, że to, czy jesteś mistrzem, to nie to jak nawet właśnie to, że wow, widzisz kogoś w ubraniu i mówisz, o nie, no niesamowity, tylko właśnie jak ta magia kiedy ściągasz, czyli tak jak są te memy, do you even lift bro? I jest w tym oversize i pytasz, ty, no jakiś szczupak tam przyszedł, yy, a potem ściąga i ci kopara opada, tak?
A potem ściągają.
Natomiast no jak jesteś już w kategorii open, no to to są ogromne chłopy, no ogromne, no to tak jak...
To już od razu powinien wrażenie, tak. Nieważne co masz na sobie, to od razu jest.
Dokładnie, no nie wiem, ten Neck Gilla tak zwany, teraz pro wygrał, znaczy zdobył kartę, taki ciemnoskóry.
No. To taki Ruben.
Największe to, tak, Ruben, no kopyto tam chyba ma z metr.
No to ten Ruben, tak? A porównywanie teraz do Roniego, że może będzie lepszy, tak?
Tak. No, znaczy jakby sylwetkowo nie ma podjazdu tutaj uważam, bo tak, ale gdzieś tam wielkościowo tak, natomiast no chłop ma metr gdzieś tam prawie w udzie, nie, no to...
Zobaczymy. No ale wielkościowo może. No i dwadzieścia osiem lat bodajże.
Tak, więc jakby niesamowity, no chyba największe obecnie nogi, nawet Big Ramy, nie wiem czy takie ma, na tej scenie open, więc on nawet ubrany robi wrażenie. Natomiast mówię, mimo to, że robi wrażenie, dla mnie to jest sylwetka kolejna trochę w stylu Nicka Walkera, mega pracowity, tak jak ci powiedziałem, mental zajebisty, ale to nie jest sylwetka na mister Olympia.
Tak, no, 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 no ambasadora, tak?
No, to tak jak my sobie rozmawiamy, ja też ci wspomniałem, że ty robisz świetną formę i tak dalej, ale twoja sylwetka nie jest do końca klasyczna.
I tylko do...
Powiedziałem, że moja do końca nie jest klasyczna i potrafię to powiedzieć każdemu wprost, bo jestem zawsze szczery, dlatego ty mówisz, że i tak w przyszłości pewnie kategoria open.
Tak, będzie open, nie oszukujmy się.
Dokładnie, ja szukam swojego trochę miejsca, <laughs> gdzieś tam, jak oglądaliście, to widzieliście, że w różnych kategoriach się tam pojawiałem. Nadal jeszcze nie zagrzałem na sto procent, może to by była też open, ale moja, moja, mój, mój mental mówi, że nie jest mi to potrzebne do szczęścia, więc jakby y, są sylwetki, które są mass monsterami i to jest Nick Walker i to jest ten Ruben, ale No w top trzy jak dla mnie, chyba żeby była jakaś tam słaba, słaba obsada, to oni się nie wcisną.
Okej. No, to będziemy obserwować, ale, ale ogólnie...
Ale mogę się mylić.
Ale ogólnie swoje plany przyszłościowe jakie masz? Że co jeszcze parę razy spróbujesz wyjść na tą Olimpię, czy jednak już ostatnie jakieś wyjście i koniec, i emeryturka, czy...
Mhm. Ja sobie tak powiedziałem, że teoretycznie, no, jak niektórzy mogą nie wiedzieć, trzydzieści dwa teraz jest, więc tak wspomniałem sobie, no, że trzydzieści pięć czy tam trzydzieści sześć, przeważnie mój tak zwany interwał startowy wyglądał co dwa lata.
To młody chłopak.
dwa tysiące dziewiętnasty przygotowałem się, była Mister Olympia. dwa tysiące dwudziesty pierwszy przygotowałem się, była Mister Olympia. dwa tysiące dwudziesty trzeci przygotowałem się, była Mister Olympia. Teraz plan był na dwa tysiące dwudziesty piąty, dołożenie ile się da pod korek w tak zwaną dwieście dwunastkę. Aczkolwiek, no, jak wspomniałem na wcześniejszym materiale, będzie miała miejsce prawdopodobnie operacja, która trochę zwolni to tempo, nie wiem, budowy, więc nie wykluczy.
No ale nie wykluczyć na pewno.
Więc zastanawiałem się, czy nie podejść, nie zmienić swojego interwału i nie wystartować za rok na wiosnę. No, mogę tu powiedzieć, kto tam ten będzie śledził, to, to się, to się dowie. I spróbować swoich sił ponownie gdzieś tam w tej kulturystyce klasycznej, którą mówię. Nie jestem idealnie do tego stworzony, ale wiem, że jeżeli wyciągnę ile się da, mając wyższy limit teraz o dwa kilogramy, myślę, że mogę się zakwalifikować ponownie. Czy wejdę w top dziesięć? Myślę, że jest na tylu dobrych zawodników, że może być to naprawdę bardzo ciężkie do osiągnięcia, aczkolwiek
No ale co, to jest taki twój, powiedzmy, cel?
mój cel taki top dziesięć, top dziesięć w Olimpii.
Taki, taki cel aktualny kulturystyczny.
W której kategorii by było to top dziesięć?
Czyli to jest...
Oczywiście nie mówię tu o kategoriach bikini czy wellness, bo tam nie zamierzam startować. Aczkolwiek no, myślę, że jeszcze mnie na tyle stać, żeby czy w dwieście dwanaście, czy w klasyku spróbować podejść do tego top dziesięć. Jeżeli by to było, to to jest takie uwieńczenie moje, bo trzeba wiedzieć, żeby być mister Olympia, czy tam dać?
No ale nie będziesz, ale nie będziesz dążył, że... Nie, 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 że Olimpia, tylko dopóki nie zdobędziesz tej top dziesięć, to nie, to nie będziesz startować.
Nie, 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 nie. I nie, ja, ja sobie zawsze zakładam w życiu i te, te pewnych rzeczy staram się trzymać. Jak startowałem za amatora, to jak wyszedłem na zawodach na Mistrzostwach Europy i byłem piąty, to był początek, byłem piąty, później na Mistrzostwach Świata szósty. Dałem sobie takie, taki cel, że kolejny raz wyjdę na Mistrzostwa Świata pod dwoma warunkami. Albo kiedy zostanę mistrzem Europy, no bo po co jechać na Mistrzostwa Świata, skoro na Europy nawet jesteś jakimś tam pionkiem, albo gdy będzie kończył się mój wiek juniorski.
No tak.
I mając dwadzieścia trzy lata, spełniłem oba. Wygrałem y, Mistrzostwa Europy, dzięki temu pojechałem też właśnie ostatni rok juniorski na Mistrzostwa Świata. Byłem drugi, przegrałem jednym punktem Mistrzostwo Świata.
U, czyli...
Z Hasanem tym, Hasanem Mustafą.
Aha, okej. Okej.
No, ale jakby trzymałem się tego planu i teraz też tak będzie, że jeżeli byłoby top dziesięć, To okej, super, do tego czasu, który gdzieś tam sobie ustalę, ale jeżeli nie będzie, no nie będę płakał. No i tak jakby w kartach historii po części się zapisałem trzy razy.
No tak, już zapisałeś. No chyba, no chyba nikt nie, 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 nie startował chyba w tych w klasyku w dwieście dwanaście.
Nie, nie było, tak, no znaczy w, w dwóch różnych nie było, w klasyku startował, tak, dokładnie, to nie było tak, no i też jakby nie było pierwszym, który startował i w klasyku, i pierwszym, który startował w dwieście dwanaście, więc to też jest jakby nie było tam gdzieś odznaczone.
Pierwszą jesteś osoba w Polsce. No tak, tylko mówię, że dwóch naraz.
Później będą kolejni, co najwyżej, więc jakby to mi wystarcza. Może można byłoby się temu bardziej poświęcić, natomiast ja zawsze mierzę siły na zamiary i też doceniam, i doceniam zdrowie, tak?
Nie, no, nie zawsze na cenę.
Bo na przykład no, pokazał to Nick Walker, że do samego końca bardzo ciężko trenował, widać, że jego ciało było zmęczone i zakończyło się niestety, niestety kontuzją dwugłowego uda i nie mógł wystartować.
Wyeksploatowane.
No ja też miałem podobną przygodę z tym tricepsem, co wspomniałem, no jakby nie nadwyrężałem się, bo nadal robiłem to technicznie, ale czasami to ciało już jest na tyle wyeksploatowane, że mówi, no stary, trzeba powiedzieć stop, a jak ty go nie słuchasz, to ono ci wtedy powie tak stop, że może się skończyć, że na tą imprezę nie pojedziesz.
To trzeba powiedzieć, trzeba powiedzieć stop. Na, na, dłuż, na dłuższą, na dłuższą
Więc ja po tej nauczce z tricepsem podszedłem do tych treningów troszeczkę może nie, bo ktoś powie, że trenuję słabo. Nie, trenuję z głową. Tak jak dzisiaj robiliśmy triceps.
odpowiednią po prostu.
Zobaczyłem, poczułem, że, bo pewnie i bym zrobił tutaj na tych poręczach, załóżmy na to z czterdzieści powtórzeń, takich na siłę, ale po co?
No nie widzisz sensu, nie widzisz sensu.
No dokładnie, po co? Więc jakby tylko po to, żeby się gdzieś tam pokazać czy ścigać? Nie. Słucham swojego organizmu i to jest ważne, ale nawet słuchając swojego organizmu może niestety tfu, tfu dojść do jakiejś tam kontuzji, więc to życzę każdemu, żeby omijać, bo to jest najgorsze.
Okej, a co sądzisz o słowach ostatnich Czerniewicza na temat CBuma? Nie wiem, czy słyszałeś.
Że tam i jego podopieczny, czy ktoś tam byłby lepszy?
Tak, tak, że w W N B F-ie, czy pod, jakoś tak się ta federacja nazywa naturalna, że jakby wszedł na e, T R S, to T R S to by przebił, e, że tak powiem, e, CBuma, a by Czerniewicz ten, to by chyba e, tam jeszcze innych po, pokonał bez problemu.
Tak, tak, tak. Chyba na testosteron. Tak. Tak, no znaczy tak. Jakby yy, Mariusza znam gdzieś tam też osobiście, bo były momenty, gdzie yy, nawet nagrywaliśmy z nim jakieś wywiady, jeszcze za czasów świetności, powiedzmy fitnessu przedcovidowymi. Yy, jakby barwna postać, aczkolwiek wydaje mi się, że to, co powiedział, było, żeby być delikatnym, nad wyraz. Jakby w sensie trochę się zagalopował.
Przesadził, przesadził.
Zagalopował się, bo to można tak wróżyć z fusów.
Najlepiej postawić dwóch osób, dwie osoby koło siebie i dopiero powiedzieć.
Yy, dokładnie, albo ewentualnie to zrobić i wtedy. No, yy, uważam, że jeżeli czegoś nie dokonaliśmy, to nie można dawać stwierdzeń. Można powiedzieć, że, że twoim zdaniem albo możliwe, albo że wydaje mi się, czy coś w tym stylu, ale jeżeli ktoś daje to prawie za pewnik, No to nie jest to odpowiednie. To tak jakbyś ty, robiąc trening, powiedział, że najlepsze ćwiczenie na świecie na biceps jest to, a na przykład badania pokazują, że mylisz się.
Że... Tak. Na, na tą osobę może działać to.
Więc możesz zawsze powiedzieć, że twoim zdaniem albo na ciebie najlepiej działa to ćwiczenie na biceps. I nie, nie śmiem się z tym nie zgodzić, bo działa to dla ciebie najlepiej. Ale mówiąc, że gość, który wygląda dobrze, bo widziałem to, wyglądał naprawdę dobrze, przeskakuje gościa, który jest już chyba cztero- czy pięciokrotnym, pięciokrotnym Mister Olympia tylko ze względu na jeden czynnik?
Tak, no tak. Pięcio, pięciokrotnie w tym roku.
No wydaje mi się, że nie.
No na, ja myślę, że na pewno.
<laughs> Właśnie nie chcę mówić, że na pewno, ale, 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 ale tak, ale no dokładnie, więc jakby tutaj za bardzo zostało to odklejone, no tak.
Ale no, ale już w tym kontekście nie przesadzajmy. Wiesz, to nie jest tak, że weźmiesz od razu i będziesz od razu... E, tak, że to nagle, nie wiem, obrócisz się o sto osiemdziesiąt stopni, bo to, to nie działa to w taki sposób.
Pewnie, pewnie.
E, Okej, no to jeszcze może ostatnie pytanko. E, jak masz jakieś hobby poza e, kulturystyką, w którym e, regenerujesz się, odpoczywasz, e, po prostu nie myślisz o tym całym e, świecie fitness?
Mhm.
Czy w ogóle masz takie właśnie e, miejsce, czas w ciągu swojego, powiedzmy, dnia, tygodnia?
Pewnie, znaczy ja może ciężko to nazwać hobby, ale lubię inne aktywności. Staram się oczywiście nie wybierać takich, które mogą okazać się kontuzjogenne, bo ja nawet, może to dla większości wydawać się śmieszne, ale jestem instruktorem narciarstwa zjazdowego. Nie jeżdżę już od długo, od długiego czasu na nartach ze względu na to, że boję się, że ktoś inny, ktoś inny może mi zrobić krzywdę, nie wiem, wjeżdżając w narty.
Kontuzjogenny jest mocno.
Natomiast ja lubię inne aktywności i dla, dla mnie na przykład super takim fanem, gdzie przed zawodami nawet raz w tygodniu sobie gdzieś tam uczęszczałem, jest taki y, trochę y, zbierający dużo hejtu crossfit, tak?
Okej.
Uważam, że cross...
No nawet troszeczkę to wplatasz chyba w swój trening nawet.
Tak, tak, no, więc uważam, że jakby jeżeli ktoś robi umiejętnie crossfit, jest naprawdę bardzo wszechstronną, sprawną jednostką, tak? I dla mnie zawsze, no zresztą znasz mnie, wiesz, że jestem nieprzykładnym kulturystą, w sensie nie, nie, nie stricte takim typowym, dobra, pod względem jedzenia to raz, pod względem wykonywania cardio, bo też jakby robię tylko interwały, ale właśnie pod względem tego, że lubię inną aktywność i nie chcę tracić życia, zamykając się tylko właśnie w puszce kulturystyki.
No nie, na pewno. Na, na, na jeden cel.
A kolejnym hobby, które niestety przez ten rok wyglądało jak wyglądało, zwiedzanie nowych miejsc, czyli podróże.
Okej, czyli podróżowanie.
Więc w momencie, kiedy dużo jeździłem po zawodach, to było niesamowite. No i w tym roku też, przez to, że byłem miesiąc w Stanach, to było dla mnie wow. Więc podróże i właśnie to, że inne aktywności, próbowanie czegoś nowego, nawet wychodzenie z tej strefy komfortu. W tym roku byłem w Stanach i miałem możliwość pod takim jakby kanion zjeżdżania na takiej tyrolce.
Okej.
Na początku, nie będę ukrywał, mówiąc kolokwialnie, byłem obsrany.
Strach był?
Bo tam patrząc w dół, no to w pewnym momencie było z trzydzieści metrów. Ty jedziesz na rolce, zasuwa to paręnaście albo parędziesiąt mil na godzinę i dokładnie, no zabezpieczenie masz jakie masz i wow, nie?
I, my, i myślisz, że coś się zerwie czy coś?
Co jest, co jest grane, więc jakby tutaj był, y, była taka obawa, ale oczywiście wyglądało to etapami, było chyba pięć tych przeróżnych tyrolek, zaczynając od takiej basic, takiej, że tam wiesz, dokładnie szorujesz nogami po ziemi, ale później coraz dalej.
Od najsłabszej. Dla dzieci?
Y, I jest parę takich rzeczy, które chciałbym się przełamać. Nie wiem, czy w życiu skoczę na bungee, bo dla mnie to jest masakra, tak?
No ja bym się, ja bym się, bo ja w ogóle mam ten strach.
Ale na przykład mam uraz z dzieciństwa, taki, bo na przykład do koni i czuję mega respekt i chcę go kiedyś przełamać i w tym roku pewnie już nie, ale za rok chciałbym siąść na konia, bo zawsze jak widzę, to mam do niego na tyle respekt, bo jak byłem mały, to jadąc na tak zwanej lonży, czyli ktoś tam prowadził, mijaliśmy się z drugim koniem i na nim siedziała dziewczynka, oba konie stanęły dęba, ja może wtedy już wiedzieli, że jestem silny, chwyciłem się na tyle mocno, że nie spadłem, ale ta dziewczynka spadła.
Ale miejmy, ale miejmy nadzieję, że na prepie będziesz szedł, że tak powiem, żeby koń nie miał za dużo do dźwigania.
No. <laughs> Dokładnie. Ja się śmiałem, że na kucyku będę jeździł, bo blisko ziemi. I właśnie przez to, że ona spadła, ja mam taki uraz w głowie, że boję się, że nie wiem, albo ktoś mi opowiadał historię, że koń go kopnął i tak dalej, i tak dalej. Boję się.
To zawsze jest ryzyko.
Tak szczerze, no, boję się koni i chcę to przełamać, bo wiem, że jak przełamujemy te bariery, takie można powiedzieć dla kogoś śmieszne, to stajemy się trochę lepsi.
To na tyle, jeśli chodzi o pytania do Piotrka. Miejmy nadzieję, że w przyszłości będzie więcej, czy to treningu z Piotrkiem, czy e, pytań. E, my dziękujemy za oglądanie i widzimy się e, przy nowych gościach, czy to może z Piotrkiem, czy to z inną osobą. E, może też proponujcie w komentarzach, kogo chcecie e, zobaczyć następnym razem. Więc e, dziękujemy. Dzięki Piotrek i do, i do usłyszenia.
Dzięki wielkie, super trening.
Dzięki.